Dzień dobry, Michał Kolanko, serwis czysta polityka kropka p l. Ja mam takie szybkie pytanie, które się, mam nadzieję, zmieści w stu czterdziestu znakach. Polega, i pytanie jest takie, czy cały ten proces, w czasie całego tego procesu wielokrotnie pan premier mówił o tym, że zabrakło refleksu. Dzisiaj to też stwierdzenie padło. Czy jakby jest, jest pan bliżej takiej systemowej zmiany, opracowania takiej systemowej zmiany, żeby tego refleksu nie brakowało? Czy jest jakaś mapa drogowa dojścia do takiej zmiany? To wszystko.
Dziękuję i pani, przepraszam.
To ja może na to pytanie. Poprosiłem wszystkich ministrów, aby na ostatnim posiedzeniu Rady Ministrów, aby każdy w trybie pilnym przemyślał wszystkie przypadki porażek wynikających z rutynowego i archaicznego sposobu konsultacji. To nie jest tylko wrażenie przy ACTA. Przy ACTA ono okazało się bardzo dotkliwe, ale także przy wielu innych ustawach często jest tak, że konsultacje się odbywają, uzgodnienia międzyresortowe się odbywają, a giną gdzieś ważne idee, a pozostaje zwykła rutyna prawna albo papka prawna. I to dojmujące wrażenie potęgowało się przez całe, całe te cztery lata. I dlatego mam nadzieję, że w, no, w ciągu najbliższych kilku tygodni powstaną przesłanki do nowych rozstrzygnięć organizacyjnych, prawnych, proceduralnych, które spowodują, że konsultacje będą, odzyskają swój sens. To znaczy będą miały wpływ na nasze myślenie.